Mamy tutaj taki motorek. To jest MZ ETZ 250 i ona gdzieś jakiś koło roku. Latała, dobry rok stała. Mamy tutaj taki motorek. To jest MZ ETZ 250. Ona gdzieś jakiś koło roku. Latała, dobry rok stała. W zeszłym roku chyba nikt nią nie jeździł. Pomysł, żeby to odpalić. No to spróbujemy. Ogólnie ona była malowana, ale tutaj chyba kury zrobiły swoje i porysowały, nawet tu narobiły. No a trudno, to by pewnie jeszcze spolerował. Ten boczek też niby jest. Sprawdzałem miernikiem. I akumulator ma 12,4 V. Na wyjściu tu już w tym przewodzie mamy 10,5. A jak już od bezpiecznika do cewki ma iść, to już mamy 10, niecałe 10. Także podejrzewam, że tutaj mogło coś zaśniedzieć od tego stania. Więc to tutaj trzeba przejrzeć. I przy okazji może klakson chyba my podłączymy. Zobaczymy, czy to w ogóle odpali. Mamy 338 km przebiegu, więc pewnie tyle zrobiła po tym remoncie. Także o, klameczki nie ma. Hamulec chyba działa. Tak, hamulec fajnie, ale klameczka się urwała. No ale to nic, zdarza się. Pojechali po paliwo, bo jak zwykle nic nie ma, ale to jest standard. Tu masz ile litrów?
10,5.
10. I mieszankę z takiego oleju. A, uważam, że jest dosyć dobry. Tu mamy jakieś 2,5 setki, czyli na 10 litrów dobre. Powinno być. Tu już założyliśmy nowe te śrubki wszystkie. Dołożyłem kondensator tak na szybko tu. Żeby tak było, bo to stało chwileczkę, to mógł się czasami je zepsuć. Nowa świeca oczywiście. Teraz paliwko i zobaczymy, czy to zagada. Jakie życie tutaj mamy? Uwaga.
Chodziła tylko na ssaniu, ale nie wiem, czy widać, ale tu mamy zaworek iglicowy i on stoi w miejscu. Paliwo jest otwarte, a nie leci, a jak go wkrętaczkiem trzeba wyjąć pływak. Tylko ta ośka nam w tą stronę tylko wyjdzie, bo tam mamy od ssania taki dzyndzel. O, i tu mamy, o, teraz będzie widać ten zaworek. O, paliwo powinno lecieć bardzo szybko. Po prostu od tego stania to się zastojało. To się zdarza, bo jest to mosiądz to zaśniedzieje troszkę. Ale o, nawet jak się chwilkę dłużej już przytrzyma, to paliwo idzie fajnie. A to akurat było tu widać, coś jest nie tak, bo pęcherzyki powietrza w wężyku były. Teraz jest elegancko, także można zakręcić. Najgorsze jest to, że tu jest taka uszczelka gumowa. Tu była może jakieś oby dobrej jakości i żeby się nie powiększyła, bo będzie paliwo uciekać. O, teraz chyba to widać, tu o bąbelek poszedł. Jeszcze idą. Teraz powinien się zamknąć i ten bąbelek do góry powinien polecieć. Wężyk się wypełnił cały. Także może będzie ok. Próba druga.
Tle wykonaniem tego malowidła zajął się Marcin Budziński, autorem teraz jest Jakub z Katedry Artystycznego w Toruniu. Jeszcze ten mural.
O, w końcu!
Ktoś się tutaj chyba musiał tym bawić, bo jest przestawione, widać luźne. Trzeba to wyregulować, bo ktoś tu się tym bawił. Widać, troszkę drogi zrobiłem. Się rozchodziła już pomału. Także jak było widać, Etka odżyła, nagary chyba wszystkie wypaliła. Znaleźliśmy nawet ten boczek brakujący. Cieplutka się zrobiła. Także będzie żyć. Możemy jeszcze ją sobie odpalić. Pali. Troszkę ma za mało obroty, bo ładowanie się świeci. Ale ogólnie jeździłem nawet na światłach sporo. I nie zgasła. Z tyłu mamy dwie lampy nawet. No i fajnie chodzi, nie ma co ukrywać. Aha, o. Także o, może kolejny rok postać.